Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj sobie spróbujemy złapać Timothy'ego. Więc dajmy sobie modyfikator, że będę szybszy. Będę szybszy. Eee, I że będzie więcej Timothy. I że... I że chyba tyle. Dobra, trzy osoby. No i zobaczymy, czy ktoś do nas dołączy. O, dobra, jakiś chłopak dołączył i opuścił grę. Dobra, to w takim razie jak nikt nie się do... Znaczy chłop dołączył, ale opuścił się od razu. To zagramy jeden jeden. No dobra. O, Timothy jest rzadki. O, jesteśmy szybsi. Trochę chociaż. Hajs. Ale krzyczysz, wyr... Ej, czy da się wsadzić klucz do wyrwy? Ej, to było dziwne, jakby dało się wsadzić klucz do wyrwy. Taki klucz do wyrwy. Co tu się odwala? Nie ma hajsu. O, okna. Skrzynia i mało hajsu. Wielki, pusty pokój. Wielki, niepusty pokój. Ale fart! Latarkę dostałam. Już raz? Czy na pewno? Wcześniej nawet. Uuu, lala. Dużo hajsu. Dużo hajsu to ja lubię. Uuu, hajs. Uuu. Miejsce do lootingu. Ej, ani jednego Timothy'ego jeszcze nie było. Fajowo. Ice. Jak odbiegiem zadają...
Jak on mi obrażeń nie zadaje? Eee... Dobra, musiałem tylko po prostu trochę podejść. Oła. Dużo mi zadał obrażeń. Przecież nic nie bił. To czemu? To czemu nagle bije, skoro było tak dobrze i się lubiliśmy? I skoro, skoro mnie nie bił swoimi... Ale jest niemiły Ice. Nie lubię go. Dobra, otwieram drzwi i znikasz. Pa. Papa. Powiedziałem mu bajo. Światełka. Powiedziałem mu jedno słowo bajo. Obrazy. Kombinacja. Bateria. Subcio. Nic. Kolejny ice. Nie zrobiłem modyfikatora na ice'a. To mnie Rush zabije? Dupe tu jest. Je, ale tego dupe'a słychać. Słyszycie? Ej, ten dupe jest głośny. Leci, ro, ro, Rush leci. Czy oby na pewno. Ej, taki sam jest korytarz e, na Siku. O, plasterek, super. Tylko teraz Sika nie ma, bo nawet oczek nie było. Dobra, pierwszy Timothy, ale już nie muszę zbierać kasy, bo trafiłem właśnie diamenty.
O, już oczy są. Już oczy, oki. Dobra, będzie teraz coś lecieć na stówę. Na stówę. Sik? Nie no, to nie jest korytarz Sika, więc nie. To jest korytarz Sika. Na którym nie ma żadnych oczek. Nie zdążyłem wziąć tej kasiory, a tak to bym miał siedemset. Dobra, szybko, szybko. Dobra, już koniec. Oczy. Ba. Ile tych ajsów? Miałem tylko jednego Timothy'ego i chyba trzy ajsy. Od jednego prawie dednąłem. Nie, nie dednąłem, ale... Ej, ale tego ajsa słychać. On tutaj jest! Dobra. Ej, ale tego ajsa słychać głośno. Dobra, teraz już... Auć. Znikaj. Leci rush. O, dobra, mam siedemset. Szybciej. Nie bój się, chodź. No wreszcie. Wydaje mi się, że musiał... E, wydaje mi się, że musiał jeszcze kawusie wypić. Bo tak chyba e, z, e, z pustym żołądkiem nie mógł lecieć, więc musiał chyba jeszcze kawusie wypić. Więc dlatego tak się zbiera długo. Bo musiał kawusie wypić. Tapsy.
To psy mogą być. I klucz też może być. Dobra, otwieramy. Znowu rush? To już chyba mała przesada. Leci? Nie, to przesada już z tymi rushami powoli. Ale może być krucyfiks i nie ma. Ulala. Psykak. Dobra, ja tylko lutuję i już. Który? Dobra, już figura. Gdzie ta figura? Musi tu iść. A! Czyli teraz jak znajdę wszystkie książki, to ona specjalnie będzie mi blokować e, na górę drogę. Psykacza słyszę. Ej, czemu ja tych... Ej, to są diamenty, ja ich wziąć nie mogę. One są przygniecone. Ale scam. Eee, dobra, dwie części kodu. Czyli osiem to jeden, a trzy to jeden. osiem, jeden i teraz dalej nie wiemy. No wreszcie stukasz. Żebyś stukała, bo cię nie będę słyszał. Gdzie idziesz i jak idziesz? Figura się zastanawia, gdzie iść. Ej, nie poszła na górę. Już myślałam, że chce iść na górę. Znaczy chciała iść, ale nie poszła.
Ile mam kodu? U, dwie znalazłem aż. Aż dwie znalazłem. Czyli potrzebuję jeszcze e, takiego czegoś. Czworokątu, czy jak to się tam nazywa, potrzebuję. A czemu nie da się kartki wyrzucić? Oh my god, oh my piu! I figura zastrzelona. Lona, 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 lona. Ty, ty. No, idź sobie na górę, tak? Ta, e, e, góra to nie twój dom, ale gicior. Ty, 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 ty. Teraz tylko znaleźć jeszcze ostatnią książkę. I będzie gicior. A! A! Boże. Chodź, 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 ale to już tam. No gdzie jest ostatnia książka? Nie wiem. A, nie, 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 nie. Fiu. Nie, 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 nie. Ale jestem farciarzem. No gdzie jest ostatnia książka? Pewnie gdzieś na górze jest, na suficie. A jak? Nie, no nie ma, to gdzie może być? No gdzie jest ostatnia? O Boże, gdzie jest ostatnia książka? Gdzie jest ostatnia książka? Może będę z góry widział. Aha, czyli ona na górze, znaczy jedna książka była na górze, ale czy to będzie na pewno ta piątka?
No dobra, idź. Oby to było to. Dobra, czyli ostatnie to było sześć. Dobra. Załatwię. Ej, migało! A nie ma szafy! No zdążyłem już tu. Oblało się. No chodź. Ej, on tutaj. Gdzie humans? Dobra. Ja chcę szybko do tego, tego Jeffa być. Zjadłem tapsy. Chcę być szybko. I teraz proszę, żeby był krucyfiks u ośmiornicy. Jej! Kupimy jeszcze sobie tapsy. I teraz tylko wystarczy, że jak w tej piwnicy będzie duża, i oczywiście nie jest duża, i będą w niej szafki, to mogę Timothy'ego złapać. Bo mam krucyfiks, teraz będzie tu. O, może tu być Timothy. Nie ma. Pewnie w następnych pokojach zaraz będzie dużo szafek. To Timothy, to złapiemy Timothy. No, fejkowy dźwięk Rasha. Okej. Musimy teraz z krucyfiksem. Albo nie. Albo nie, w sumie nie mogę chodzić z krucyfiksem. Tu nic nie ma. O! To może coś będzie. Nie było Timothy'ego. Okej. Nie ma Timothy'ego. Tu może być Timothy. Ej, no ten Timothy teraz. I teraz Timothy'ego nie ma.
A nic tu nie ma. Hajs. Ja to byłem? A bo tutaj nie wchodziłem. I teraz gdzie jest wyjście? Gdzieś tu może. Poznaję to. A, czyli... Ej, jak to się oparło? Dobra. Okej. A tam się zrespił. O, dobra, szpital. Ej, tu jest dużo szafek. Ej, dobra! Ej, widzieliście to, widzowie? Ej, ja... Ej, to było e, fascynujące. Ja tego Timothy'ego po prostu odrzuciłem. On na mnie skoczył, a ja go tym. Odepchnąłem go po prostu. Ej, kolejny Timothy. Dobra, chodź Rasz. Się ciebie już nie boję. Mam już broń. Dobra, złapałem Timothy'ego. Jesteś już niepotrzebny. No i pięknie. I tyle było trzeba. Dobra, mamy, widzowie, tego głupiego Timothy'ego. Teraz dajcie lajka i suba za to wspaniałe coś. Złapałem Timothy'ego. Dobra, trzeba to uczcić. Do widzenia.